No to jest w sobotę. Data? No nie wiem, jutro dzisiaj jest 8.
Co i tak.
Ty tam masz miejsce do stoju.
Będziemy zaczynać nasze spotkanie. Zapraszam tutaj gości do stołu prezydialnego Tomasza Babilońskiego, Andrzeja Wasilewskiego. Szanowni Państwo, witamy na pierwszej oficjalnej konferencji prasowej.
Tomkiem Babilońskim. Mamy poważne plany na przyszłość i ta walka jest jednym z elementów budujących, tak jak powiedziałem, koniunkturę na boks i nadających pewien rytm temu procesowi. Co do karty walk, to nie ukrywam, że tutaj się spieraliśmy. Panowie, słuchać, nie gadać teraz. Bo nie będziecie wiedzieć, co to.
Dziękuję bardzo. Jeśli chodzi o dokumenty, dobry są, to Państwo rzeczywiście oceniają występujące procesy organizacyjne, to jest ogromna impreza. Natomiast no, oczywiście od kilku tygodni oczywiście przyjemność
Artur Szpilka, zapraszamy do nas bardzo serdecznie. Jest tam z tyłu, ale już jest w drodze na wysokości baru. Witamy bardzo serdecznie. Artur Szpilka. Może do mnie. Szanowni Państwo, rywalem Artura na ringu w Krakowie będzie były mistrz świata dwóch kategorii wagowych. Przed Państwem Tomasz Adamek.
Posłuchaj, synu, to ci opowiem, jak stara pierwsze kroki, ulaski do lata fana, stare adidasy i kurtka utarta, w portfelu magiczna zielona karta, bez ryzyka naprawdę niewiele warta. Oto Ameryka, droga otwarta, gazeta w łapie, na pracę polowanie, wynajęte tanie byle jakie mieszkanie, kaplocie na ścianie, sami Meksykanie,
Szacunek za jego serce, za charakter, ale czuję się pewny.
Pozwolę sobie zacząć, Artur.
Gdybym się nie czuł pewny, to bym z nim nie wyszedł do ringu, tak?
To też będzie taka wyjątkowa walka dla Ciebie z takim rywalem. Liczysz na wsparcie kibiców tych miejscowych z Krakowa, z Wieliczki, no bo można powiedzieć, że praktycznie walczysz u siebie.
Jasne, że tak, ale przede wszystkim to liczę na siebie, na swoje umiejętności i na to, co pokażę w ringu. Wszystko to jest tylko otoczką do tego, co się tam będzie działo 8 listopada.
Kibice już komentują tę galę, komentują waszą walkę. Taka umowna konfrontacja dobra ze złem. Ty jak siebie widzisz w roli tego złego?
Ja właśnie <laughs> widzę się tego dobrego, tak? Także ja nie wiem, kto tu jest tym złym. Ale to się okaże.
Artur Szpilka, dziękuję. Tomasz, przyleciałeś w piątek do Warszawy, pojechałeś do Gilowic, rozumiem, że zostajesz w Polsce już co najmniej do 8 listopada.
Tak jest. Błędy się popełnia raz w życiu, więc przyleciałem bardzo wcześnie, by być w pełni sił i 100%.
Posłuchaj, twoja ostatnia przygoda w kraju to nie do końca udany dla ciebie start w eurowyborach.
Ta przygoda skończyła się nawet kłótnią, z tego co pamiętam, z jednym zawodnikiem dosyć poważną. Nie żałujesz tego, co się wydarzyło?
Gdziekolwiek idę, cokolwiek robię, mówię prawdę. A prawda boli, więc mam wielu przeciwników.
Posłuchaj, dlaczego w ogóle zgodziłeś się i przystałeś na tę walkę?
Tą walkę dzięki telewizji Polsat, która zaprosiła mnie do tańca ringowego, więc telewizji się nie odmawia. Od lat mnie pokazują w telewizji, więc dali dobrą ofertę, więc jestem.
A co mógłbyś powiedzieć o Arturze teraz, tutaj, jak siedzimy przy jednym stole? Czy byłoby to coś prowokującego? Nie obawiasz się tego, że na przykład Artur mógłby rozpocząć tą konfrontację nie czekając do listopada, a tutaj za chwilę na tle tej ścianki?
Powiem szczerze, na ulicy byłem zawsze bardzo dobry, więc myślę, że jeszcze pozostało we mnie bardzo dużo, a jeżeli chodzi o boks, czas pokaże. Ja nigdy dużo nie gadam, bo nie warto. Realizuje się plan w ringu. Przyleciałem wcześniej, mam czas na aklimatyzację, na obóz, jestem zdrowy i w ringu, mam nadzieję, pokażę dobry boks starego Adamka.
Szanowni Państwo, tyle ode mnie. Jeśli są pytania z sali, bardzo serdecznie zapraszam. To jest ten moment. Artur Szpilka, Tomasz Adamek. To jeśli nie, to ja kilka kwestii organizacyjnych. Na początku media patronackie będą miały pierwszeństwo w przepytaniu naszych gości, organizatorów. Natomiast teraz bardzo poprosiłbym wszystkich panów, może na początku Tomasza i Artura, aby stanęli na środku mniej więcej tej zastawki, abyśmy dla fotoreporterów, dla wszystkich tych, którzy pierwszej odsłony foto, panowie, boxing position na początek. Panowie, face to face.
Oni nie podają tak do tego.
Dziękuję bardzo i teraz zapraszam do wspólnego zdjęcia. Marian Kmita, Andrzej Wasilewski, Piotr Werner, Tomasz Babiloński, Tomasz Adamek i Artur Szpilka. Panie i panowie, przez kilkadziesiąt sekund panowie stoją nieruchomo dla wszystkich tych, którzy w kamerach, telefonach. Panowie, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za to spotkanie. Kolejne informacje o gali.